Sławomir Szmal, kapitan reprezentacji Polski, taki kapitan drużyny narodowej jadącej na Mistrzostwa Świata. Co to za funkcja? Porządkowo-organizacyjna i co jeszcze? Bo ja wiem, że ty do każdego zadania, które się przed tobą stawia, podchodzisz szalenie profesjonalnie i bardzo poważnie.
Wiesz co, co to za funkcja? Zacznijmy od początku. Jakiś czas temu zostałem wybrany przez drużynę. Druga rzecz, że rozmawiałem z trenerem Miglerem i chciałem z tej funkcji jakby, nie wiem, zrezygnować, tylko najczęściej to trener prowokuje no wybór trenera, on mówi w pełni akceptuje moje stanowisko i zostawił mnie na tym stanowisku. Funkcja, mi się wydaje, jest odpowiedzialna, bo musi dawać przykład bynajmniej na pewno tym nowym, młodym zawodnikom.
No właśnie, czy oni się już wciągnęli do reprezentacji? Pomogliście im?
Tak, tutaj na ostatnich zgrupowaniach przede wszystkim mieliśmy kilka zajęć, które miały wprowadzić tych młodych zawodników, ale i również stworzyć jak najlepszą atmosferę w zespole i powoli wprowadzać nas do tych mistrzostw. I mi się wydaje, że to się udało.
Rozmawiacie tam pewnie między sobą tak nieoficjalnie. Co się marzy na tych mistrzostwach w Hiszpanii?
Co się może zdarzyć? Zdarzyć się naprawdę może wiele rzeczy. Ja nie chcę tutaj wróżyć. Każde mistrzostwa jakby w wykonaniu naszej reprezentacji to były przeróżne i dawały ludziom i nam wiele emocji, bo potrafiliśmy grać znakomicie i wracaliśmy bez medalu, zajmowaliśmy czwarte miejsce, a potrafiliśmy wychodzić z grupy jako ostatnia drużyna z awansem i udawało nam się przy odrobinie szczęścia zdobywać medale, więc te mistrzostwa również będą budowały nową historię tej reprezentacji.
Podium jest w zasięgu?
To jest jeszcze daleka droga, na pewno po części jest to naszym marzeniem niektórych zawodników, ale na razie musimy się skupić na grupie i to jest chyba podstawa wyjścia z grupy i później rywalizacji pucharowej.
Sławek, paru trenerów już w tej kadrze przeżyłeś. Grasz już nie dosyć długo. Czym się różni kadra trenera Biglera od pozostałych kadr, w których grałeś?
Wiesz co, trudno porównywać jest tą sytuację. Tutaj każdy trener to jakby ma swój kierunek, swoją drogę i on ma jakby swoją ideę prowadzenia drużyny. Tutaj
Co ci się spodobało w takim razie w tym, co robi Bigler?
co mi się spodobało, wiesz co, Na pewno mieliśmy dni bardzo, bardzo zajęte pod względem czasowym, bo było to dla nas, jak zobaczyliśmy plan dnia, dosyć wielkim zaskoczeniem, gdzie widzieliśmy o 10 w nocy zajęcia na basenie, graliśmy w piłkę ręczną wodną, ale to służyło właśnie tej konsolidacji zespołu, żebyśmy jak najdłużej przebywali z sobą razem i żeby ci młodzi zawodnicy po prostu kontaktowali się z nami jak najwięcej z tymi starszymi.
I nie tylko te zajęcia miały charakter czysto taki piłkarsko-ręczny, tak? Były różne i strzelnica, i...
Dokładnie, było naprawdę wiele zajęć i to była głównie rywalizacja, po części współpraca w grupach.
Jako ten jeden z tych starszych zawodników, co możesz powiedzieć o tego, co do tej kadry dopiero wchodzą? Jest aż 3 debiutantów na skrzydłach, to się bardzo rzadko zdarza.
Na pewno dwóch debiutantów mamy z Kielc, z tego co wiem. Wiesz co, widać, że chłopaki wkładają masę serca do tego, co robią. Widać u nich chęć nie tylko jakby zaistnienia, oni po prostu chcą się załapać do zespołu i pokazać trenerowi, że im się należy ta pozycja. I kolejna rzecz, widać w nich to, że oni chcą jak najszybciej stać się jakby ważną częścią tego zespołu i to jest chyba ważne.
Kogo byś uważał za najgroźniejszego przeciwnika w grupie, w której jesteś?
Jeżeli miałbym wyznaczyć jedną drużynę,
Możesz wyznaczyć więcej, ale może je uszereguj w takim razie.
uszeregować. Patrząc na ostatnie wyniki, to na pewno powiem Serbia, bo stoi najwyżej. Wygrywali u siebie, zajęli drugie miejsce u siebie na Mistrzostwach Europy, a nie wiem, trudno mi mówić. Na pewno Serbowie są groźną drużyną. Nie możemy zapomnieć o Słowenii, bo to jest również zespół, który gra bardzo szybką piłkę ręczną. I co? Korea. Taki troszeczkę przeciwnik niewygodny, bo graliśmy, wygrywaliśmy z tym zespołem, tylko w Pekinie i jak pamiętam, przed 2 laty na Mistrzostwach Świata również z nim graliśmy.
W Pekinie między innymi i przed Pekinem.
I to jest drużyna, z którą trzeba 60 minut naprawdę się bić, bo oni nawet gdy mieli stratę 5 bramek, walczyli do ostatniej minuty i ten mecz mógł różnie przebiegać.
A Białoruś?
Białoruś to jest dla mnie nie do końca zagadka. Ja mam z racji tego, że współpracowałem z trenerem Szewcowem 3 lata w Rhein-Neckar Löwen, wielki podziw dla tego trenera, bo jest naprawdę dobrym taktykiem. On świetnie...
Podobno powiedziałeś komuś, że to jeden z lepszych trenerów, z którymi w ogóle pracowałeś.
Po części to prawda. On dał mi szansę jakby gry w Rhein-Neckar Löwen i przy nim jako zawodnik dosyć sporo się nauczyłem, wchodząc jakby do bardzo mocnego zespołu. Jak mówię, facet, który się przygotowuje bardzo dobrze do swoich przeciwników i ustawia taktykę gry w obronie, najczęściej wysuwając jednego zawodnika na tego najlepszego zawodnika drużyny przeciwnej. I tu obserwując ich ostatnie mecze, bo już jeden oglądałem, zachowuje się bardzo podobnie, więc obstawiam, że na lewej połówce będzie wysunięty zawodnik z Białorusi.